Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Forever się kłania i zapraszam was na kolejny odcinek z Overwatcha w CS-ie na moim kanale. Witam też oczywiście nowych widzów, którzy niedawno zasubskrybowali mój kanał. Naprawdę was bardzo mocno witam, tutaj ściskam was itp. itd. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, ponieważ w ostatnich dniach i w ostatnich ogólnie też tygodniach przyszło was do mnie na kanał naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także witam nowych, witam świeżaków tutaj u mnie na kanale. <laughs> Moi kochani, jeśli materiał wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę po jego obejrzeniu, oczywiście. Do niczego was nie chcę zmuszać. Jeśli materiał uważacie, że będzie spoko, to łapencja zawsze mile widziana. Teraz bez zbędnego gadania, bez zbędnego przedłużania wchodzimy do pierwszego demka i na mapie właśnie DKS się tutaj rozgościmy. Masz panie suspekt tutaj 7 fragów. Zobaczymy, no tutaj już ja bym skanował przez tą ścianę. Dobra, zigzag został skasowany, dart też. Wow, w ogóle dart... A, walą sobie... What, że widzicie to? Że widzieliście to? No może to był akurat fart. No ale tak... Zobaczcie, tak celownik mu powoli leci, że chyba on wie, że gdzie on jest. No dobra. O tym w mainie nie powinni wiedzieć, chociaż mogą się spodziewać. Zobaczcie, on celuje przez ścianę. <laughs> Tylko nie wie, że tam się nie skanuje. Chciałbym, żeby tą ściankę przeskanował tutaj. O, o, o. No pięknie, moi drodzy, pięknie! <laughs> Mamy pierwszego heatera. Chociaż on jest taki słaby z tym strzelaniem z awki, mimo że ma wallhacka. To powinien być cheater przez samo H nazywane. Czy to jest taki typowy obvious hack? Yes, it is, my friend. Zobaczcie, on w ogóle gra bezmyślnie strasznie. Rzuci sobie smoka. Nie wiadomo po co. Rzuca sobie te flesze, też nie wiadomo po co, bo zobaczcie, wyrzucił się z moto, przepraszam, ze smoka, z dwóch fleszy i co mu to dało? Gówno w sumie tak naprawdę. Tego typa mógł słyszeć, jak mida skraca, ale wątpię. No i zobaczymy, co tutaj nam pokaże. Jest tam smoke na bombsite, więc powinien sobie poskanować. Dobra. Takie niby, wiecie, takie tam z granatem na bombsite A, wiecie. Rzucił sobie granat, mógł sobie strzelić <laughs> w tym samym czasie selfie. Podniósł sobie awkę, no i tyle w temacie. No tych fragów wcześniej miał 7, przez dwie rundy zdobył Cztery fragi. A bardzo ładny flash, ale chyba gościu ma nie tylko wallhack, ale też jakiś no flash. Więc vision assistance jak najbardziej. Chociaż teraz piszę na czacie, że you suck, you fucking noob itp. Itd. No przeskanuj go. Po lewej widziałeś go, o. O. Ty! On chyba mnie słyszy. Ja pierdzielę. Co za luj mały. O czym to ja mówiłem? A, z tym flashem. Po flashu, kiedy jesteście flashowani albo kiedy ktoś rzuci smoka, to czekacie mniej więcej sekundę, półtora, tak do dwóch max i oddajecie strzał, więc to mógł być jakieś takie, wiecie, typowe lucky shot. Ale sądząc po jego stylu gry i po tym, co żeśmy już widzieli do tej pory, no to nie sądzę, żeby to był po prostu taki lucky shot. A tego nie wiem, czemu się nie spodziewał. Tam mnie po prostu zwaliło z nóg. Zbiło mnie z tropu, bo wiadomo, że gościu ma wallhacka, tak? Ewidentnie. No poskanuj sobie. O tak. <laughs> On jest sprytny, wam powiem. On przez ścianę tak nie nacelowuje do końca, tylko powiedzmy, jeśli tutaj jest głowa przeciwnika za ścianą, to on celuje tu i oddaje takiego szybkiego flika, wiecie, że niby... No nie wiem, tak żeby to wyglądało w miarę legit. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie, jeśli o to chodzi. Gdyby się tego czerwonego boksa dało skanować, on pewnie już by walił tam zawki. Dobry najdzik. Nie, z takim gościem nie mają szans. Przeważnie jak jest cheater, to głównie gra właśnie z AWP. Ponieważ z AWki w sumie najłatwiej zabić. A jeśli ktoś nie kontroluje powiedzmy full auto z M-ki czy z kałacha, no to takiemu gościowi jest po prostu ciężko zabić. Dlatego ludzie używają takiej broni, gdzie po prostu one-shotują ludzi. Zobaczcie, zaraz zrobi flika na tego Diamonda. No, takie tam. Jestem pro po prostu. Jestem cheaterem, więc jestem pro. Ale przyszykowałem dla was filmik, który wydaje mi się, że pomysł, na który tam wpadłem, byłby dobry na łapanie takich cheaterów, ponieważ ten gościu albo inni cheaterzy mogą właśnie grać tak, że po prostu unikają Overwatchy, że grają sobie powiedzmy raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie i no, za mało reportów dostają, żeby ich zbanować. Znaczy, żeby dostali Overwatcha.
No, wiesz, że się zbliżają do ciebie. No to jest jego runda. No, 4K. Chyba 4 fragi zdobył właśnie. Oni już dawno dali mu reporta. Jak jeszcze ten typ grał po stronie Terro. Czy takie skany walił. I to takie z dupy timingowo, że nagle się odwrócił, nagle sobie strzelił z awki przez ścianę. Ot tak sobie. Ale wydaje mi się właśnie, że gościu ma i wallhacka, może też mieć jakieś no smoke, no flash. Nawet jak rzucają mu flesze na twarz, to on się w ogóle nawet nie odwraca od nich. Tylko po prostu patrzy się przed siebie. Tak samo jak widzicie smoke'a, powiedzmy to jest smoke. O Jezu, dobra, nie narysowałem, ale jakby był tam smoke, no to patrzysz się albo po lewej, albo po prawej. Patrzysz się na krawędzi, albo u góry, ewentualnie na boost, a nie patrzysz się centralnie w smoke'a. Dobra, vision jak najbardziej. No i tyle. Mam nadzieję, że zaraz dostaniemy po nagraniu tego całego filmiku info odnośnie tego, że dostał bana. Ponieważ tamten wcześniejszy, gdzie robiłem ten giveaway, to po nagraniu tego dla was i zmontowaniu wszedłem z powrotem do CS-a i już miałem tutaj na górze informację odnośnie tego, że gościu dostał bana, także te reporty są całkiem dobre. Dobra, moi drodzy, widzimy się za chwilę, kiedy będziemy mieli możliwość pobrania kolejnego demka. Dobra, mamy kolejne demko i zabieramy się za jego pobieranie od razu. No ale tamten cheater z tego cache'a całkiem spoko. Więc mamy 1-0 na razie w tym odcinku. No i czekamy na kolejną mapkę. Mam nadzieję, że to będzie coś takiego. O, patrzcie. Zazwyczaj, kiedy właśnie natrafiam na cache'a, to druga mapka przeważnie jest na Mirku i odwrotnie. Kiedy mam Mirka, to zaraz będzie cache. A kiedy jest Dust, to zaraz będzie znowu Dust. Niestety nie mogę escape'ować. No chociaż to mogę. Nie mogę rysować nic kompletnie. No ale tak. Sprawdźmy statystyki. W ogóle wynik 0 do 8 po stronie Terro. Dobra. Więc tak, headshot percentage ma 57. Teraz akurat mu skoczyło, wcześniej było. Tutaj sobie skanuję, spoko. Fragowo. No bym powiedział, że jakoś wrażenia na mnie nie robi, jeśli chodzi o fragi. Nie wiem, po co on tam skanuje cały czas już. Za długo to trwa. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Ty, ja myślałem, że tutaj ktoś jest na tym foreście. No patrzę, tutaj nikogo nie ma. W ogóle Eclipse chyba, wydaje mi się, że dostał reporta. I wydaje mi się też, że... Wow.
Nie zdziwiony chłopaczyna. Wydaje mi się, że chyba cała drużyna CT zreportowała po prostu wszystkich terrorystów jak leci. Szczególnie tego Eclipse'a, tak, bo odstaje strasznie tymi fragami. No teraz widzi kawałek ciała. Więc nic dziwnego, że zaczął strzelać. Ja sobie sprawdzę wszystko. Nie wiem, czy słyszę gościa na szorcie. On chyba też nie zwraca uwagi na minimapę. Bo wie, że widzi, znaczy na minimapie pokazało się, że oni wbiegają na bombsite A. A on celował tak jakby w swoich trochę. No. Tak niepotrzebnie. No ale co zrobić? No tutaj widzę, że Manati już jest AFK. Po prostu dał sobie spokój z tym meczem. No 1-10. Kolejny 1-8. No Kiwi, Nautilus i Husky to dla nich należą się propsy, że starają się coś w tym meczu osiągnąć. Chociaż będzie to ciężkie, naprawdę. No i zobaczymy. Aha, zobaczcie. Manati kręci się w prawo, czyli pewnie plus right sobie wpisał komendę. No i tyle. Także to będzie szybki, easy meczyk dla terrorystów. Taki typowy fragfest. Ale Nautilus zabija dalej. No wiedział, gdzie jest, więc mógł na niego spokojnie z prefire'em wylecieć. Ja na miejscu terrorystów poszedłbym po prostu z Negevem na ten cały bombsite A. Zgarnąłbym parę fragów i tyle. No tak to wygląda. Już tutaj Husky też się chyba poddaje. On siedzi na respie, nic nie robi. A tamten się <laughs> kręci. O ja. Nie, szkoda CT-ków, naprawdę. I ugrali rundę! Naprawdę brawa dla nich. Ugrali rundę grając we trzech w sumie, bo Husky był tam na respie. No naprawdę coś niesamowitego. Coś niesamowitego. I dalej grają, dalej walczą. Gdyby Manati wrócił, oni mogliby go po prostu wypierdzieli, wiecie, i lepszy byłby bot niż taki kręcący się useless na tym, na respie. Ja bym na ich miejscu postarał się go wywalić. Chyba że tam gra jego po prostu kumpel razem z nim i nie chcą go nie chce go kiknąć po prostu z meczu. <clears throat> Przepraszam. I ten Kiwi dobrze się ustawił z M-ką.
No oj. Minimalnie. Oj, nie, nie grajcie tak na zoomie. Lepiej. Ojej. No Kiwi, walcz, walcz Kiwi. Dasz radę. Masz paka tam jeszcze. No proszę, Kiwi tam porobił. Strasznie, kurde, dobrze. Dobrze. O! O! Manati out. Ciekawe, czy go wywaliło, czy go kiknęli po prostu. No i od kolejnej rundy powinien grać z botem, więc już jakieś szanse wtedy są. No a Suspect jakoś nie radzi sobie nie wiadomo jak dobrze. No i trzecia runda z rzędu dla CT. Co to się dzieje? No i jest bot Manati. Dla mnie gościu nie ma cheatów. Po prostu chyba tamta drużyna przeciwna w wyniku po prostu no, desperacji, w wyniku tej zgryzoty, rage'u itp. Po prostu zreportowała cały team. A suspect jak dla mnie jest czysty. No i 15 runda dla Tero i zmiana stron. On nie może mieć cheatów. Dla mnie gościu jest czysty. No i one tap. Elegancko. I zobaczymy chociaż jak tą pistoletówkę rozegrają. Może z botem dadzą radę. A Husky niestety nie wytańczył go, a ten <laughs> wnerwiony, że nic nie siada na tą głowę. No i Husky wziął bota. No i wypstrykali ich. No i co może zrobić? Niestety nic. No też jest po meczu. Prawdopodobnie skończy się jakoś 16-3. No dla mnie gościu był czysty, nie mogę mu dać reporta za nic. Grał jak grał. Swoją drogą. No, CT dawał radę. Mogli wcześniej tego Manati wykikować, wtedy pewnie mieliby większe szanse na wygraną. Albo chociażby na zmniejszenie jakoś tej porażki do 16 na 10 powiedzmy, a nie 16 na 3. Wtedy mniej punktów elo by stracili. No ale wyszło jak wyszło, no czasami takie mecze też się trafiają. Moi drodzy, wynik w sumie dzisiaj 1-1, jeden cheater złapany, drugi, no cóż, no cała drużyna pewnie dostała reporta ze względu właśnie na tego Eclipse'a, który, moi drodzy, odchodził strasznie z fragami, statystykami od reszty swojego teamu, więc stwierdzili, że jak reportujemy jego, to wszystkich, no muszą cheatować, skoro tak grają. No i w końcu jeden poszedł AFK, zaczął się kręcić, drudzy tam, nie wiem co w tej drużynie się działo, ale w każdym bądź razie Tak stawiam, że tak też się podziała. No cóż, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie bardzo za uwagę, za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, pozostańcie jak zwykle forever young i do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!